Siema, witam was na moim kanale Kibic Stali Gorzów. Moim gościem jest Kominiarz Mow. Z jego twarzą możemy pokazać.
Jem nutellę, ziom!
<laughs> O wiele inny kominiarz niż ten, którego dzisiaj do kominiarza mamy parę pytań. Wystąpił on na Igor M M A trzy w walce z Wiktorem Dzidzia, Dzidzianowskim, z którego bekę ciśnie. Powiedział, że skończysz jak moły. To co ty na to?
Skończę jako strana dzidzia.
On, dobra, pytanie drugie do kominiarza, ale chodźmy usiąść, bo on je kanapki z Nutellą. Widać, że jednak... I przepraszam, że długo odcinków. Oczywiście potem seria Zapytaj kibica. Dwa przeczytamy pytania w komentarzach, a jak nie macie żadnych, jak w komentarzu włączony, to zapytaj, to napiszcie na... Yy... Wyszłem na dwór, ale tylko na chwilę. Dobra. Yy, kominiarz.
Tak?
Je, masz przewagę. Jesteś od niego, on jest od ciebie starszy, ale jesteś od niego wyższy. Masz większą siłę i potrafisz mocno bić. I to jest twoja broń?
Moja broń to kop w jądra. Czy tak trochę wyżej, w brzuch.
<laughs> Powiedziałeś, że nawet do walki z Wiktorem Dzidzia, Dzidzianowskim nie musisz trenować. Czy to prawda?
Znaczy nie wiem, coś tam bije. Ale tak dla beki, bo mi się nudzi w domu.
Mhm. Jaka jest twoja następna walka pomysłowa? Bo powiedziałeś, że pokonanie Wiktora Dzidzianowskiego to jest yy, pikuś dla ciebie, że to że skończysz go bardzo szybko. I powiedz mi jedno.
Mhm.
Jaki jest twój potencjalny, kogo chcesz na następnego rywala?
Podaj gola.
Co?
<laughs> Podaj gola.
Kurwa. Ja nie wiem, bo ja mam teraz też rywala Kacpera Spidermana Witkowskiego. Jeszcze poczekamy jakieś inne walki, na razie są jedynie te dwie. Może kogoś da Kamyka Stręga.
A ja pierdolę.
A może inne, może dużo osób wręcz. Kacper Morański, Jakub Szklarek, ten co chciał się z tobą bić dla jaj, chociaż ja, chociaż ten.
Ale mój brat się uświnił. No ja pierdolę. Dać mu tylko kawałek kanapy.
I dużo osób u mnie, nawet taki był pomysł, żeby zrobić twoją walkę ze swoim bratem Kamilem. Co ty odniesiesz się do tych próśb?
No nie wiem, no nie pomyślał.
<laughs> No, bo Kamil jest od ciebie cięższy.
No silniejszy on. Ile ma?
No, zdecydowanie.
sto kilo?
<laughs> No, zdecydowanie. Oczywiście pozdro dla Kamila, który ma dziesięć subów na swoim kanale.
No sześć.
<laughs> A ja mam siedem.
No. Powiedziałeś jedno. Naj... Dobra. Że, a ty, bo jest taki cel, że mógłbyś walczyć o główną, główne nagrody. Czy chcesz dojść do walki o pas?
Nie.
Nie chcesz walczyć, czy i tak chcesz po prostu walczyć dla jaj? Po prostu chcesz zobaczyć swoje umiejętności?
No, najlepiej będę słaby albo przegram z Dzidzianowskim.
<laughs> To to ja bym wątpił, ja z nim rywalizowałem, a dobra.
To on jest taki sam jak ty, czy ja?
Y Nie, słabszy zdecydowanie.
Ale to ja ci poskładam.
No, no, spokojnie. Nie to, że... Kurde, dobra, y, powiedz mi y, jedno.
Tak?
Kominiarz. Jak załatwić Wiktora Dzianowskiego?
No nie wiem, ty będę... Inf, inf, nie wiem, kurwa. Hmm.
No.
Będę na miejscu myślał.
Bo mówię, jesteś zdecydowanym faworytem w tym, w tym starciu. Wręcz dużo osób też uważa, że jesteś faworytem. W tym Kamil to uważa, Dariusz Kasprzyk to uważa. I będziesz miał zdecydowanie kibiców. Bo Kamil i yy, Darek, oczywiście ja też. Bę, bę, moja...
Ej, ja nie wiem, zastanowię się, czy jeszcze ta walka się odbędzie, bo ja się go boję, że go skrzywdzę za mocno.
Nie, spokojnie, Wiktor Dzidzianowski. On, kurde... Nie, spokojnie, on go nie skrzywdzisz, od tego będą sędziowie. Że jak coś, to wparujemy z ochroną i przerwiemy tą walkę.
No kurwa. To dobra, to mogę go na samą siłę, najwyżej.
Dobra, kurde, kominiarz.
Tak?
Będziesz miał przewagę kibiców, bo na Wiktora tam, nie wiem, przyjdzie jego mama, czy tam. Będziesz miał Kamila, swojego brata, Dariusza, mnie, Antka, swoją mamę.
Ale czy nie będą wiedzieć, co ja się biję, ale dobra.
<laughs> Dobra. No, ale będziesz miał wielu kibiców. A Wiktor Dzidzianowski, on tam nie ma przyjaciół wielu. No może jedynie jego, y, ci, ten zasrany, kurde, jego brat, kurwa, który jest gorszy od niego.
No.
Co mało co mnie nie chciał porwać, kurwa, zjeb jeden. No właśnie. Powiedział, że jeżeli Dzidzianowski
Przegra.
przegra, to brat Wiktora Dzidzianowskiego chce go pomścić.
<laughs>
<laughs> Czy ty masz parcie na tą rodzinę? Bo bracia Dzidzianowscy chętnie by nawet z tobą dwóch na jeden wyszli.
To znaczy, to ja wezmę Kamila i poskładamy.
<laughs> Bo jeszcze Dariusza możesz nawet nie, bo ja tam Dzidzian, tego brata Dzidzianowskiego, on też jest zwykłą pizdą. Chociaż starszy jest ode mnie i od Kamila gdzieś o dwa lata, od Kamila o rok. Ale kurde, też jest pizda.
On ma piętnaście lat.
Ale jest pizda, kurde. Yy, co najwyżej tam potrafi kopać. Ale...
Co to?
Ale także jedynie co możesz mieć tutaj małą raneczkę.
Ała.
Ale
Au! To sobie wyobrażam sobie.
ja raz się z nim biłem.
A ja już, on sobie chyba wyobrażam sobie, że zrobi mi tak? Weź, to nie będzie boleć.
No.
A ja, ała! Ała, umieram!
<laughs> Mogę ci pokazać coś? Bo największą bronią Dzidzianowski powiedział, tylko jak coś to mnie nie bij, że cię z liścia.
Tylko nie bij. No, to mocno, bo później... O nie, jak mi przywali z liścia, to mu łeb spierdolę, no.
<laughs> No.
Nie ma szans, ty.
Ty.
Jakaś baba będzie mnie z liścia jebać. <laughs> O, co ty?
<laughs> Dobra, ale ogólnie Gabryś, wyzywasz Wiktora, że to jest baba, że to jest tamto. Aż tak bardzo jesteś pewny siebie, nie myślisz, że nie musisz się za bardzo przygotowywać, że tam możesz to olać.
No to... Czy ja nie wiem, czy ja go olewam. Trochę mam go za przeciwnika, ale troszeczkę. Ale po tym, że mnie wyzywa, widać, że to baba. To wyzywa. Ja go tak średnio.
I powiedział, że jeszcze ci zrobi dziecko.
Właśnie, widać, że baba.
No widać, widać, widać.
Taki mocny w gębie, kurwa.
No mocny w gębie to był przed walką ze mną i to kurwa każdy o tym wie. Że dwie rundy to były zdecydowanie dziwne, że Dzidzianowski nie klepał, ale kurde, ten skurwiel oczywiście musiał... Yy...
Trzynastej.
Jeszcze musiał, że ja oszukałem, że ja przekupiłem sędziów, kurwa. Jeszcze takie były kłamstwa, że ja sędziów przekupiłem.
Mamo!
Ale wcale ten to była uczciwa walka.
Mamo! O! O! Ma! Ma! Mama! Masz brudny łeb.
Mhm.
Pomocy, brat mnie nachodzi. Aaaa!
Jeszcze powiedział jedno, że do twojej walki ciężko się przygotowuje.
Ba, ba, ba! Ja się wcale nie przygotuję.
I powiedziałeś, czy, to przy, czy te przygotowania mu pomogą, czy wręcz przeciwnie, zaszkodzą.
Może trochę, w pierwszej rundzie wygra. Dam mu fory może w pierwszej rundzie, może dam mu małe fory, żeby mi trochę sklepał, ale w drugiej dostanie lepę.
<laughs> No fora, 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 ty kominiarz to naprawdę ja cię kurde podziwiam za tą pewność siebie. I mam nadzieję, oczywiście w komentarzach piszcie, czy Team Kominiarz, ty, czy Team Dzidzianowski.
Przejebany gościu ma, przejebany gościu ma, Dzidzianowski.
Oczywiście, oczywiście ja jestem Team Kominiarz, piszcie, czy Team Kominiarz, czy Team Dzidzianowski. Oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu suba i łapkę w górę. Pamiętam, przypominam,
No tak, chodź tu. Dobra, kończymy, bo mój...
Team Kominiarz czy Team Dzidzianowski. Piszcie. Cześć!